Kolejny tytuł zasłużonego dla miasta Poznania Rada Miasta nadała panu Januszowi Hellerowi. Pan Janusz Heller to poznaniak, który ukończył historię na Wydziale Historycznym Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Pracował później jako nauczyciel historii, wychowawca w VIII Liceum Ogólnokształcącym. W latach 80. był aktywnym członkiem Solidarności, w tym wiceprzewodniczącym Koła Solidarności przy VIII Liceum Ogólnokształcącym, później Solidarności Pracowników Oświaty i Wychowania. Wspierał działalność szkolnych kół oporu społecznego, kolportował prasę podziemną i wydawnictwa bezdebitowe. Za działalność antykomunistyczną był zatrzymany przez Służbę Bezpieczeństwa i dotkliwie pobity, a od listopada 1982 roku do marca 1983 przebywał w Rawiczu na wojskowym obozie specjalnym. Został wtedy zwolniony z pracy w VIII Liceum i z Państwowego Liceum Plastycznego w Poznaniu. Przez lata był zaangażowany w działalność Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Poznaniu. Był organizatorem wielu obozów wędrownych, górskich, nizinnych, narciarskich, spływów i rejsów. Był instruktorem, w pewnym okresie również zastępcą komendanta szczepu drużyn starszoharcerskiej Poznańskiej Czarnej Trzynastki. Od roku 1985 działał w klubie osiedlowym Krąg Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Z jego inicjatywy powstały Dni Łazarza, największe i najstarsze święto dzielnicowe w Poznaniu. Jest inicjatorem i organizatorem jubileuszowych rocznic obchodów wyborów 4 czerwca 1989 roku. Inicjatorem i przewodniczącym kapituły tytułu Człowiek Roku Łazarza. Organizatorem wraz z generatorem Malta Ogrodu Społecznościowego Łazarz. Działał również w Towarzystwie Przyjaciół Dzieci i Fundacji na Rzecz Dzieci Specjalnej Troski Promyk Słońca. Tacy ludzie jak pan Janusz Heller właśnie budują nasze małe ojczyzny. Zapraszam pana Janusza. Za chwilę odczytam treść dyplomu. Bo Rada Miasta sformułowała to tak. Wyrażając uznanie dla wieloletnich działań na rzecz obrony demokracji, promowania i popularyzowania kultury oraz rozwoju lokalnej społeczności, Rada Stołecznego Miasta Poznania nadała panu Januszowi Hellerowi tytuł Zasłużony dla Miasta Poznania. Zapraszam, panie prezydencie, zróbmy to razem.
To są dyplomy,
Dziękuję. Cały zbiór. Naprawdę gratuluję. Dziękuję bardzo.
a to jest medal. Ciężki.
Artystycznie.
Ta decyzja ma swój ciężar.
Tak, swój ciężar gatunkowy ma.
Też muszę powiedzieć, że pan miał też duży udział w tym, że w ogóle tej polityki. I tak to potem dalej poszło.
Tak jest. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jeszcze winien jestem Państwu informację, że do wszystkich laureatów dzisiejszych list skierował również pan marszałek Marek Woźniak. I tak się umówiliśmy, że razem ze wszystkimi dokumentami przekazujemy również ten list od pana marszałka na ręce wszystkich wyróżnionych. Także ten list jest tutaj załączony również.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Czy chcesz coś powiedzieć? No.
Szanowny panie przewodniczący, panie prezydencie, wielcy panie, panowie radni Stołecznego Miasta Poznania. Ja po prostu powiem z całego serca dziękuję. Jest to wielkie wyróżnienie, którego to żadna kokieteria, absolutnie się nie spodziewałem. To jest największe zaskoczenie dziesięciolecia albo i ćwierćwiecza. A to wyróżnienie traktuję jako też wyraz uznania dla działalności lokalnej, dla tych, którzy w dzielnicach też solidnie pracują. A dla mnie to jest takie podsumowanie moich 45-letnich związków z Łazarzem jako pedagoga, nauczyciela, instruktora, animatora życia kulturalnego, menadżera, w tym większość w klubie osiedlowym Krąg. Z całego serca wszystkim dziękuję. Asiu, dzięki.
Medal nie jest przechodni, w związku z tym każdy ma swój egzemplarz. Rada Miasta nadała również tytuł zasłużonej dla miasta Poznania pani Iwonie Jabłońskiej.